Czy kiedykolwiek spojrzałeś w oczy komuś z rodziny i poczułeś, że coś jest nie tak, jakby ta osoba była tam, ale jednocześnie nieobecna, jakby brakowało czegoś, czego nie potrafisz nazwać, ale czujesz? A co jeśli powiem, że może to, czego tam brakowało, to dusza? Może to wydawać się absurdalne, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że są ludzie, którzy żyją, nigdy naprawdę nie kochając, którzy nigdy nie czują winy, którzy naśladują emocje, ale ich nie przeżywają, którzy niszczą innych z uśmiechem na twarzy i śpią spokojnie. Tacy ludzie są wśród nas. Może to być twój szef, twój sąsiad, twój partner, brat, ktoś, kogo kochasz. W tym filmie zrozumiesz siedem cichych znaków, które zdradzają obecność tak zwanych istot bez duszy. Nie chodzi tu o religię ani teorię spiskową. Chodzi o to, co już czułeś, ale nigdy nie potrafiłeś wyjaśnić. A jeśli zdasz sobie sprawę, że jedna z takich osób jest w twoim domu, lepiej obejrzyj film do końca. Nie wszyscy, którzy zamieszkują ludzkie ciało, noszą w sobie esencję duszy. Są tacy, którzy chodzą, mówią, śmieją się i płaczą, nigdy nie doświadczając prawdziwego pulsowania świadomości duchowej. Istoty te, choć pozornie ludzkie, są jedynie imitacjami, istotami działającymi na marginesie duszy, odtwarzającymi zachowania społeczne z precyzją, która dezorientuje nawet najbardziej wrażliwych. Są odbiciem człowieka, ale nie jego autentycznym wyrazem. Poruszają się tak jak my, ale robią to z powodu braku, a nie obecności wewnętrznej. Istota bez duszy niekoniecznie musi wyglądać złowrogo. Może być czarująca, elokwentna, wciągająca. Jej różnica nie leży w formie, leży w głębi, a raczej w jej braku. Dusza w najprostszej definicji jest tym, co łączy nas z boskością, wiecznością, innymi ludźmi. Jest to nasza zdolność do odczuwania prawdziwego współczucia, do rozpoznawania cierpienia innych jako przedłużenia naszego własnego, do poszukiwania celu wykraczającego poza instynkt. Kiedy tego brakuje, istota sprowadza się do zbioru impulsów, pragnień i symulacji. Uczą się języka emocjonalnego poprzez naśladowanie, obserwują uczucia innych, kopiują je i włączają do swojego repertuaru społecznego. Wiedzą, kiedy należy się uśmiechać, przytulać, płakać, ale to wszystko jest tylko powierzchnią. Dobrze wyreżyserowanym teatrem. Brakuje iskry, tego cichego ciepła, które sprawia, że nasze działania są autentyczne.
Można dostrzec tę nieobecność w momentach kryzysu, głębokiego piękna, prawdziwej ciszy. W takich momentach istota bez duszy nie reaguje autentycznie. Jej reakcja jest mechaniczna, nie na miejscu, zimna. Rozpoznanie istoty bez duszy to ćwiczenie z subtelnej percepcji. Są wśród nas. To członkowie rodziny, koledzy, liderzy, influencerzy. W świecie, w którym wygląd jest ceniony bardziej niż istota, prosperują, ale wystarczy przyjrzeć się uważnie. Blask w ich oczach jest pusty, empatia jest wyreżyserowana, miłość jest negocjowana. Idea, że niektórzy ludzie żyją bez duszy, nie jest nowa, ani nie jest wynikiem współczesnej konspiracji. Przechodzi przez tysiąclecia, cywilizacje i tradycje duchowe pod różnymi nazwami, ale z jednym wspólnym przekonaniem. Istnieją ciała, które chodzą bez światła. Gnostycy, jedna z najbardziej intrygujących sekt wczesnego chrześcijaństwa, mówili o chylikach, ludziach materii, którzy urodzili się bez boskiej iskry. Byli postrzegani jako puste naczynia, kierowane zmysłami, bez połączenia ze światem duchowym. Dla nich tylko pneumatycy, nosiciele boskiej duszy, mogli przebudzić się do rzeczywistości. W tradycjach hinduskich pojęcie to zbliża się do asurów, istot zrodzonych z ignorancji, zwiedzionych przez pożądanie, odłączonych od dharmy, kosmicznego porządku. Chociaż wydają się potężni, Asurowie żyją uwięzieni w cyklach zniszczenia i cierpienia, ponieważ nie posiadają wewnętrznego ognia realizacji. W islamie wspomina się o dżinach, niewidzialnych istotach, które w wielu opowieściach ukrywają się wśród ludzi, ingerując w ich życie, pozbawione moralności i prawdziwej empatii. Nawet w zachodnim chrześcijaństwie pojawiają się mroczne archetypy, takie jak Judasz Iskariota, którego zdrada ma charakter nie tylko polityczny, ale i duchowy. Niektóre tradycje ezoteryczne sugerują, że był on naczyniem bez duszy, istotą wykorzystywaną jako narzędzie przeznaczenia, ale pozbawioną autentycznej skruchy. Inni wskazują na wilki w owczej skórze, obecne w listach świętego Pawła jako postacie, które infiltrują społeczności duchowe tylko po to, aby je zniszczyć. Tradycje szamańskie mówią również o kradzieży duszy, gdzie ludzie mogą tracić części swojego ducha w ciągu życia, stając się cieniami samych siebie. Chociaż nie wszyscy, którzy tracą części duszy, stają się drapieżnikami, istnieje pradawna zgoda co do tego, że tam, gdzie brakuje duszy, pozostaje zniszczenie. Świat duchowy rozpoznaje te pustki i często się ich obawia. Jedna Emocjonalna oziębłość i brak empatii. Być może najbardziej oczywistym znakiem braku duszy jest całkowita niezdolność do odczuwania innych. Istota bez duszy nie płacze z bólu innych, nie cieszy się szczerze z ich szczęścia, nie wzrusza się ludzką słabością. Jej emocje są udawane, zaprogramowane zgodnie z wymaganiami otoczenia. Jeśli pojawia się smutek, naśladuje wyraz twarzy. Jeśli pojawia się radość, próbuje uśmiechnąć się, ale nic z tego nie pochodzi z wnętrza. To wszystko jest wyrachowane. Oziębłość. Nie śmieją się naprawdę, tylko naśladują gest. Śmiech nigdy nie jest spontaniczny, nigdy nie wynika z zaskoczenia. Jest świadomym, zimnym, strategicznym działaniem. Kiedy dzielisz się czymś intymnym, bolesnym, nie porusza ich to. Twój ból jest dla nich tylko informacją, danym. Analizują, odpowiadają, unikają, ale nie nawiązują kontaktu, bo nie potrafią. Ludzie z duszą instynktownie czują, kiedy ktoś inny cierpi. Nie można się tego nauczyć. To empatia, energia. Natomiast istoty bez duszy muszą obserwować i interpretować. Ta osoba płacze. To wymaga uścisku lub słów pocieszenia. Ale gest jest pusty. Często brzmi nie na miejscu. Z czasem poczujesz, nie ma w tym ciepła. Jest uprzejmość, ale nigdy ciepło. Już w dzieciństwie mogą pojawić się takie sygnały. Dzieci, które śmieją się z bólu innych, które krzywdzą niewinne zwierzęta, które manipulują rodzicami z przerażającą oziębłością. Nie zawsze jest to ostateczna diagnoza, ale może być sygnałem ostrzegawczym. Dusza wyraża się wcześnie, nawet w trudnych warunkach. Tam, gdzie jest światło, jest wrażliwość. Tam, gdzie jej nie ma, jest kontrola. Relacje z takimi osobami są frustrujące. Oferujesz emocje, a otrzymujesz wyrachowanie. Oferujesz miłość, a otrzymujesz transakcje. Z czasem podkopuje to twoje zdrowie emocjonalne. Zaczynasz wątpić w siebie, uważasz, że jesteś zbyt wrażliwy, ale to nie tak. Po prostu próbujesz kochać kogoś, kto nie jest w stanie odwzajemnić twojej miłości. Dwa. Manipulacja i kłamstwo jako narzędzia kontroli. Kłamstwo jest naturalnym językiem osoby bez duszy. Nie dlatego, że musi się chronić, ale dlatego, że kontrolowanie prawdy oznacza kontrolowanie innych. Osoby te nie kłamią tylko w dogodnych momentach. Kłamią dla zabawy, z przyzwyczajenia, dla przyjemności.
Kłamią, aby zniekształcić rzeczywistość, stworzyć równoległe wersje, w których zawsze wychodzą bez szwanku lub zwycięsko. Ich kłamstwa nie są potknięciami, a są konstrukcjami. Są zamkami zbudowanymi po to, aby utrzymać cię w środku, a siebie przy władzy. Gaslighting jest jednym z ich głównych narzędzi. Sprawiają, że wątpisz we własną pamięć, własną percepcję, własne emocje. Prosty przykład. Twierdzisz, że coś zostało powiedziane lub zrobione, a oni zaprzeczają z taką przekonaniem, że zaczynasz wątpić. Mówią, źle to zrozumiałeś, przesadzasz, jesteś zbyt emocjonalny. Manipulacja emocjonalna rozprzestrzenia się jak wirus, niszcząc twoją pewność siebie, siłę i niezależność. Relacje z takimi osobami nie są związkami, są niewidzialnymi umowami, w których jedna strona oferuje wszystko, a druga konsumuje, nigdy nie dając nic w zamian. Wiedzą dokładnie, co powiedzieć, aby wyglądać na skruszonych, ale nie czują tego. Wiedzą, kiedy pokazać się z wrażliwej strony, ale nigdy nie odsłaniają się naprawdę. Ich przeprosiny są zimne, a wyznania miłości są narzędziami. Nie nawiązują więzi, tylko uwodzą, a potem kontrolują. Ten rodzaj manipulacji jest jeszcze bardziej niebezpieczny, ponieważ rzadko jest oczywisty. Wykorzystują czas na swoją korzyść. Najpierw oczarowują, potem uzależniają, następnie izolują i w końcu dominują. Ofiara często zdaje sobie sprawę z tego dopiero po latach, wyczerpana, złamana, samotna i mimo to nadal obwinia siebie. Prawda jest taka, że istota bez duszy nie postrzega innych jako cel sam w sobie. Postrzega ich jako środek. Środek do uzyskania uczucia, kontroli, pieniędzy, statusu, uwagi. Nic nie jest za darmo, nic nie jest święte, wszystko jest transakcją. Trzy. Strach przed ciszą i zmiany osobowości. Cisza ujawnia, kim jesteśmy. W ciszy objawia się dusza. Ale dla istot bez duszy cisza jest nie do zniesienia. Krzyczy bowiem prawdę, którą próbują ukryć, że w ich wnętrzu panuje pustka. Unikają ciszy za wszelką cenę. Są zawsze zajęci, mówią, działają, są w kontakcie, interakcji. Żyją w hałasie, ponieważ cisza jest konfrontacją, a oni nie mają z czym się konfrontować, tylko pustym echem.
Ponadto żyją, zmieniając maski. Są ekspertami w dostosowywaniu swojej osobowości do otoczenia. Wobec rodziców są pobożni, wobec przyjaciół fajni, wobec kolegów lojalni, wobec kochanków zakochani. Ale to wszystko jest tylko powierzchnią. Kiedy przyglądać się im dłużej, te osobowości zaprzeczają sobie. Prawda nie ma racji bytu, ponieważ nie ma autentycznego ja, które podtrzymywałoby tę grę. Ta fragmentacja jest niebezpieczna, ponieważ dezorientuje osoby z otoczenia. Nigdy nie wiadomo, z kim ma się do czynienia. Jednego dnia jest kochający, następnego obojętny. Jednego dnia jest uduchowiony, następnego cyniczny. Te wahania nie są ludzkie, są strategiczne. Mają na celu destabilizację innych. Im bardziej bowiem ktoś jest zagubiony, tym łatwiej nim manipulować. Te ciągłe zmiany nie są kryzysami egzystencjalnymi, są taktyką. Tożsamość jest dla nich kostiumem, a każda nowa publiczność wymaga nowego przebrania. Dlatego zazwyczaj są charyzmatyczni, ponieważ zawsze dostarczają to, czego oczekuje otoczenie. Ale w głębi duszy nie ma tam nikogo, tylko aktor, bez własnego scenariusza, bez esencji. Cztery. Brak zachwytu i duchowego celu istoty z duszą są wzruszające. Czują symboliczny ciężar góry, melancholijne piękno muzyki, cichą obecność sakrum w pustej świątyni. Są zachwycone, wibrują, milczą w obliczu tajemnicy. Ale istoty bez duszy nie doświadczają tego rodzaju połączenia. Dla nich wszystko jest funkcjonalne, wszystko jest użyteczne. Drzewo to drewno, zwierzę to przedmiot, człowiek jest narzędziem, świat jest planszą. Nie rozumieją języka duszy. Duchowość jest dla nich spektaklem lub statusem. Chodzą do świątyń, mówią o karmie, cytują mistrzów, ale nie czują. Powtarzają mistyczne słowa, ale mają puste oczy. Ich działania nie są pełne oddania, nie ma poświęcenia, nie ma transcendencji, jest tylko gra. Ponadto ich życie kręci się wokół przyziemnych celów, status, władza, wygląd, pieniądze, wpływy. Wszystko, co można zmierzyć, pokazać, zgromadzić. Nie ma miejsca na głębokie pytania, rezygnację, sens istnienia. Zapytani o sens życia odpowiadają frazesami, motywującymi cytatami z książek, których nigdy naprawdę nie doświadczyli. Ten brak duchowego celu czyni ich niebezpiecznymi, ponieważ kierują nimi impulsy pozbawione hamulców etycznych.
Jeśli mogą zniszczyć, aby wygrać, zniszczą. Jeśli mogą zdradzić, aby awansować, zdradzą. Ponieważ dla nich nie ma konsekwencji moralnych, nie ma nic świętego, nie ma sensu poza teraźniejszością i dlatego są puści, pustymi i głodnymi. Pięć. Brak wyrzutów sumienia i brak moralnego kompasu. Dusza rozpoznaje się, gdy popełnia błąd. Czuje ciężar skruchy, pragnie naprawić zło, stara się zrozumieć wywołany przez siebie wpływ. Istota bez duszy natomiast nie czuje winy, jedynie dyskomfort z powodu konsekwencji. Jej moralność jest pragmatyczna, nieetyczna, nie ocenia swoich czynów przez pryzmat sprawiedliwości czy empatii, ale przez pryzmat rezultatów. Jeśli skrzywdzenie kogoś przybliża ją do celu, jest to dopuszczalne. A jeśli zostanie to odkryte, przeprasza jedynie jako strategia powstrzymania, nigdy nie odczuwa winy, jedynie nią zarządza. Zauważysz, że osoby te nigdy nie biorą na siebie prawdziwej odpowiedzialności. Zawsze istnieje jakieś uzasadnienie, odwrócenie winy, obarczenie winą kogoś innego. Kiedy zostają skonfrontowane, unikają odpowiedzi. Kiedy są naciskane, udają skruchę. Ale jeśli obserwujesz je w ciszy, zobaczysz, że ich działania nie zmieniają się. Schemat się powtarza. Zmieniają tylko narrację. Najbardziej szokująca jest ich spokój. Po zdradach, nadużyciach lub emocjonalnym zniszczeniu śpią, jakby nic się nie stało. Kontynuują swoje rutyny, publikują posty w mediach społecznościowych, uśmiechają się publicznie. Ich sumienie jest nieprzeniknione, nieprzepuszczalne, nie dlatego, że są silni, ale dlatego, że są puści. Dusza, jeśli jest obecna, wymaga rewizji. Bez duszy pozostaje tylko kalkulacja. Niektórzy mistrzowsko udają winę. Potrafią płakać, klękać, dramatyzować. Ale to wszystko jest tylko grą. Z czasem można to dostrzec, ponieważ wyrażane emocje nigdy nie powodują prawdziwej zmiany. Nie ma nauki, nie ma ewolucji, jest tylko powtarzanie. Ranią, proszą o przebaczenie, ranią ponownie, ponieważ prośba o przebaczenie nie jest gestem duszy, jest społecznym skrótem. W końcu istota bez duszy zawsze działa tak, jak jej się opłaca. Jeśli dobro wydaje się korzystne, robi to. Jeśli zło przynosi korzyści, wykonuje je bez wahania. Nie ma dylematu moralnego, jest tylko agenda. A gdzie nie ma dylematu, nie ma duszy. Sześć. Wyczerpanie energii i kameleoniczne zachowanie. Bycie w pobliżu istoty bez duszy jest wyczerpującym doświadczeniem, nawet bez słów. Wchodzisz w rozmowę z energią, a wychodzisz wyczerpany. Umysł wydaje się zamglony.
Emocje mieszają się, a co najgorsze, czujesz winę za coś, czego nawet nie rozumiesz. To nie jest przypadek. To działa pole energetyczne tych istot. Działają one jak emocjonalne czarne dziury, wysysają twoją witalność, aby się pożywić. Przejawia się to na różne sposoby. Subtelne deprecjonowanie, pochlebstwa z nutką jadu, dwuznaczne komentarze, które sprawiają, że zaczynasz wątpić w siebie. Zaczynasz się wycofywać, wątpić we własne postrzeganie, dostosowywać się, aby im się podobać. Im bardziej próbujesz się dostosować, tym bardziej jesteś wyczerpany. Nie ma znaczenia, ile z siebie dajesz, oni nigdy nie są zadowoleni. Ponadto są kameleonami społecznymi, zmieniają kolor w zależności od otoczenia. Jeśli są wśród spirytualistów, mówią o energiach. Jeśli są wśród przedsiębiorców, cytują produktywność. Jeśli są wśród ofiar, są męczennikami. Ich mowa zmienia się w zależności od odbiorców, ale istota pozostaje zawsze ta sama. Udawanie. Nie ma korzeni, tylko kamuflaż. Istoty te są szczególnie niebezpieczne w środowiskach duchowych, ponieważ potrafią posługiwać się językiem duszy, nie niosąc jej częstotliwości. Mówią o świetle, ale wibrują w cieniu. Cytują mistrzów, ale zachowują się jak drapieżniki. Czujesz zamieszanie, a potem poczucie winy za osądzanie, ale twoja intuicja nie myli cię, jest tłumiona. Zwróć uwagę na to, co czujesz po spotkaniu z kimś. Jeśli wychodzisz spokojny, nasycony, pełen energii, to obecna dusza. Jeśli wychodzisz wyczerpany, spięty, niespokojny, coś jest nie tak. Być może spotkałeś kogoś, kto istnieje tylko po to, aby wysysać światło innych. siedem. Duchowe wampiryzm i niewidzialna krzywda. Istota bez duszy nie tylko męczy. Ona wysysa, kradnie nadzieję, poczucie własnej wartości, światło. Robi to powoli, uśmiechając się, udając przyjaciela, kochanka, przewodnika. Ale za łagodnym spojrzeniem kryje się niewidzialny głód. Potrzeba zasilania się energią innych, ponieważ w środku wszystko jest jałowe. Ten duchowy wampiryzm nie jest symboliczny, jest prawdziwy. Zaczynasz cierpieć na bezsenność, bezpodstawny niepokój, niewytłumaczalne kryzysy emocjonalne. Czujesz się odłączony od sakrum. Modlisz się, ale nie czujesz ulgi. Medytujesz, ale nie uspokajasz się. Płaczesz, ale nie odczuwasz ulgi.
Twoja dusza jest wysysana przez pole magnetyczne, które żywi się twoim światłem. Często szkody te nie są dostrzegane, dopóki nie jest za późno. Ofiary spędzają lata wierząc, że problem leży w nich samych, że muszą bardziej ewoluować, bardziej kochać, bardziej wybaczać. Nie rozumieją, że są wysysane, a istota bez duszy, wiedząc o tym, wykorzystuje je. Nie chce ich uzdrowić. Chce twojej energii. Im bardziej próbujesz go uleczyć, tym bardziej on się wzmacnia, a ty słabniesz. Ten schemat jest powszechny w toksycznych związkach, które wydają się duchowe. Fałszywi mistrzowie, agresywni partnerzy, natrętni członkowie rodziny, wszyscy oni mogą działać jak wampiry duszy. Zbliżają się, gdy jesteś bezbronny, oferują coś, co wydaje się lekarstwem, ale w rzeczywistości jest trucizną w przebraniu. Kluczem do przełamania tego schematu jest świadomość, zauważenie, nazwanie, odcięcie się, odbudowanie swojej duszy w świętych, cichych, bezpiecznych miejscach. A przede wszystkim zaakceptowanie faktu, że nie jest twoim zadaniem ratowanie tych, którzy nie mają duszy. Twoim zadaniem jest zachowanie swojej. Życie w świecie, w którym krążą istoty bez duszy, wymaga czegoś więcej niż tylko dobroci. Wymaga jasności umysłu. Wrażliwość jest ważna, ale bez rozeznania staje się zaproszeniem do wykorzystania. Dlatego pierwszym krokiem do ochrony nie jest zamknięcie się. Jest nauka widzenia, widzenia oczami duszy, a nie oczami społeczeństwa. Ponieważ często te istoty są najbardziej charyzmatyczne, mają najlepsze relacje, są elokwentne duchowo. Ale jest coś, czego nie potrafią naśladować. Wibracja. Ciało czuje, zanim umysł zrozumie. Intuicja jest pierwszym alarmem. To dziwne uczucie, niewidzialny dyskomfort, niewytłumaczalne wahanie. Wszystko to jest twoją energią wykrywającą dysonans. Nie ignoruj tego, nie racjonalizuj, zaufaj. Instynkt duchowy jest szybszy niż logika. Jeśli ta wiadomość jest dla ciebie cenna, zostaw super thanks. Ta pomoc finansowa pozwala nam nadal tworzyć głębokie treści i przekazywać tę wiedzę tym, którzy jeszcze nie mieli do niej dostępu. Rozwijanie rozeznania nie oznacza popadania w paranoję. To doskonalenie percepcji, obserwowanie owoców czyichś działań, a nie tylko słów. Zwracanie uwagi na to, jak się czujesz przed, w trakcie i po spotkaniu z daną osobą. Wyższe dusze podnoszą na duchu, puste dusze wyczerpują. To najszczerszy termometr. Ochrona zaczyna się więc od wewnątrz.
Wzmacniaj swoją codzienną duchowość. Stwórz rytuały ciszy, modlitwy, połączenia z naturą. Oczyść się energetycznie po ciężkich spotkaniach. Odżywiaj się sztuką, pięknem, prawdą. Trzymaj się środowisk i ludzi, którzy oddychają światłem. Wszystko to wzmacnia twoją ochronę przed inwazjami, ale istnieje również aktywna ochrona, granica, umiejętność odmowy, zerwanie więzi, odejście bez poczucia winy. Uznanie, że utrzymywanie przy sobie osoby bez duszy, z litości lub obowiązku oznacza pozwolenie jej na dalsze wysysanie ciebie. W tym przypadku oderwanie się jest aktem miłości własnej i duchowej ochrony. Pamiętaj, nie jesteś tutaj, aby naprawiać pustkę. Jesteś tutaj, aby rozszerzać swoje światło, a światło nie negocjuje z ciemnością, po prostu świeci. Niech zawsze wybierasz zachowanie boskiej iskry w sobie, nawet jeśli oznacza to oddalenie się od tych, którzy wydają się bliscy, ale wibrują w nieobecności. Świat potrzebuje twojej żywej duszy. Nie oddawaj swojej energii tym, którzy istnieją tylko po to, aby ją konsumować. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe. Jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i relacji poniżej. Chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.